Latem 1980 roku w Polsce wybuchła kolejna fala protestów społecznych, które doprowadziły do powstania we wrześniu 1980 roku Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Zrodzona z sierpniowego strajku na Wybrzeżu Solidarność stała się jednak czymś więcej niż organizacją pracowniczą. W 1981 roku była liczącym blisko 10 milionów członków ruchem społecznym, wyrażającym wolnościowe dążenia Polaków, którzy po raz kolejny rzucili wyzwanie komunistycznej władzy. Związek pozostawał również inspiracją dla innych narodów Europy, które po zakończeniu II wojny światowej znalazły się w sowieckiej strefie wpływów. Solidarność niosła nadzieję na wolność, godność i koniec istnienia systemu komunistycznego opartego na przemocy i powszechnym kłamstwie.
Sierpień 1980 roku, naznaczony największą falą strajków w historii Polski, zakończył się podpisaniem historycznych porozumień, których kluczowym punktem była zgoda władz na utworzenie niezależnych związków zawodowych. Narodziny Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność były bezprecedensowym wydarzeniem w historii komunistycznej Polski. Jednak droga do pełnej legalizacji swobodnego działania związku nie była prosta, a jej kulminacją stał się tzw. kryzys rejestracyjny, który ujawnił skalę oporu władz, ale zarówno skalę determinacji społeczeństwa. Zgodnie z literą prawa o rejestracji, czyli uznaniu legalności NSZZ Solidarność, decydował Sąd Wojewódzki w Warszawie. Od jego wyroku przysługiwało odwołanie do Sądu Najwyższego. Władze Solidarności złożyły swój statut w sądzie 24 września 1980 roku. Nie były jednak świadome, że decyzja o losie związku będzie podejmowana nie przez sędziego Zdzisława Kościelniaka, któremu przydzielono sprawę, ale przez władze partyjne. W statucie NSZZ Solidarność znajdowały się punkty, na które władza nie chciała się zgodzić. Między innymi prawo do strajku, brak zapisu kierowniczej roli Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w państwie oraz ogólnokrajowy zasięg działania związku. W celu wymuszenia na władzach Solidarności wprowadzenia poprawek, sędzia Kościelniak zwrócił się w oficjalnym liście do Lecha Wałęsy o zmianę statutu.
O niezależności sędziego świadczy fakt, że tekst listu został kilka dni wcześniej przekazany do konsultacji członkom kierownictwa Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. W tej sytuacji Solidarność starała się zaprezentować swoją siłę. 3 października zorganizowano jednogodzinny strajk ostrzegawczy. W akcji wzięło udział ponad 1000 zakładów w całym kraju, a w niektórych regionach jak Gdańsk, Katowice czy Wrocław uczestnictwo w protestach było prawie powszechne. Ten strajk był chrztem bojowym dla członków związku i udowodnił ich zdolność do działania w skali ogólnokrajowej. Wydanie orzeczenia w sprawie rejestracji zaplanowano na 24 października. Przepychanki dotyczące jego treści trwały jednak do ostatniej chwili. Na 2 dni przed rozprawą minister sprawiedliwości Jerzy Bafia przedstawił członkom władz partyjnych projekt alternatywnego rozwiązania w sprawie rejestracji. Pomysł opierał się na tym, że przy braku możliwości uwzględnienia zmian w statucie sąd wydałby postanowienie o rejestracji związku z poleceniem wprowadzenia załączonych poprawek. Tak też postąpił sędzia Kościelniak, który zarejestrował Solidarność, jednak jednocześnie wprowadził poprawki do statutu. Skreślił zapisy dotyczące prawa do strajku, a dopisał inne o kierowniczej roli Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Krajowa Komisja Porozumiewawcza, kierująca Solidarnością, uznała działanie sądu za bezprawny atak. Wezwała premiera i ministra sprawiedliwości do Stoczni Gdańskiej, aby na drodze rozmów uniknąć groźnego konfliktu społecznego. Rząd jednak odmówił, uznając to za bezczelne. W tej sytuacji Solidarność zarządziła gotowość strajkową na 12 listopada 1980 roku. Jednocześnie władze Solidarności złożyły odwołanie do Sądu Najwyższego. Żadna ze stron nie chciała ustąpić. Ani władze, ani Solidarność. Rozpoczęto tajne negocjacje. Kompromis zawarto w czasie trzech spotkań, w których brali udział z jednej strony Karol Modzelewski, Tadeusz Mazowiecki i Andrzej Gwiazda, a z drugiej Tadeusz Grabski, Sylwester Zawadzki i Józef Barecki. Ustalono, że Solidarność poprosi sąd o dołączenie do statutu załącznika, w którym ujęte miały być fragmenty porozumień sierpniowych, w tym m.in. zapis o kierowniczej roli PZPR oraz o wadze konwencji międzynarodowych. Pierwszy sekretarz Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Stanisław Kania twierdził, że najważniejsze jest zapewnienie zapisu o ideowym charakterze związku.
Jednocześnie szykowano się jednak do rozwiązania siłowego na wypadek przeprowadzenia strajku zapowiadanego przez Solidarność. W przypadku niekorzystnego wyroku Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zakładało, że operacja będzie wymagała izolacji około 30 do 40 tysięcy osób, zamknięcia granicy, powołania do wojska kilku roczników. Podkreślano jednak, że jest to ostateczność. Wszystko zależało od uznania przez władze Solidarności ustaleń zawartych w czasie tajnych negocjacji. Dopiero 9 listopada na posiedzeniu Krajowej Komisji Porozumiewawczej Lech Wałęsa oraz Karol Modzelewski przekonali delegatów do zaakceptowania rozwiązania kompromisowego, nie ujawniając przy tym jednak kulis negocjacji. Zgoda na załącznik została uzyskana na ostatniej prostej w przededniu posiedzenia Sądu Najwyższego, który 10 listopada orzekł o przyjęciu pierwotnej wersji statutu wraz z załącznikiem. Solidarność stała się organizacją w świetle prawa legalną.
Władza nie pozostała bezczynna wobec narodzin Solidarności. Służba Bezpieczeństwa starała się bezskutecznie przejąć kontrolę nad związkiem, a wielu jego działaczy poddała inwigilacji. Komuniści systematycznie przygotowywali się do zastosowania wariantu siłowego, którego preludium było rozbicie strajku w Wyższej Oficerskiej Szkole Pożarniczej w Warszawie na początku grudnia 1981 roku.